Wielu śmiałków chciało zdobyć nagrodę za jej głowę. Wielu próbowało i wielu poniosło porażkę, zostając zmienionym w kamień. Ohydnym, przerażającym łuskowatym potworem o skrzydłach nietoperza, nieruchomych, błyszczących oczach, zmieniających wszystko, co żyje w litą skałę, szpetnej twarzy, dzikich kłach i zwojach wężowych zamiast włosów, była Meduza, córka Forkosa i Keto, najmłodsza i najgroźniejsza z Gorgon. Meduza nie zawsze była straszliwą bestią zmieniającą ludzi w kamień. Uważa się ją za jedną z Gorgon, czyli jedną z trzech sióstr o straszliwym wyglądzie. Starsze to Steno i Euriale, które w przeciwieństwie do ich młodszej siostry były nieśmiertelne. W mitologii różnie postrzegano Meduzę. Najpierw uważano ją za jedną z pradawnych bóstw potworów, później historia jej życia została nieco zmieniona. Była niegdyś niezwykle piękną kobietą z wyjątkowo bujnymi, lśniącymi włosami. Zakochiwało się w niej wielu mężczyzn. Urodą rywalizowała z boginią mądrości Ateną. Ku zawodzie wielu zalotników, Meduza poprzysięgła czystość i została kapłanką w świątyni bogini Ateny. Wielu przychodziło do świątyni tylko po to, aby podziwiać piękne oblicze córki Forkosa. Pewnego dnia dostrzegł ją Posejdon, bóg mórz, i zakochał się w niej od pierwszego wejrzenia. Został jednak wielokrotnie odrzucony, gdyż Meduza, jako kapłanka, poprzysięgła zostać dziewicą do końca życia. W jednej wersji uległa ona w końcu urokowi boga mórz, a w innej została przez niego zgwałcona na posadzce w świątyni Ateny. Wściekła bogini mądrości postanowiła ukarać Meduzę za zbezczeszczenie świątyni, mimo iż ta próbowała tylko znaleźć schronienie przed nieokiełznaną żądzą Posejdona. Została przeklęta straszliwym wyglądem. Od tego czasu zamieszkiwała skraj świata, między krainą umarłych, ogrodem Hesperyd a krainą Geriona. Wielu śmiałków wybierało się tam, aby zabić potworną istotę, lecz wszyscy kończyli zmienieni w kamień. Jedynym, któremu udało się pokonać Gorgonę, był Perseusz, syn Zeusa i Danae. Akrizjosowi, królowi Argos, ojcu Danae, przepowiedziano, że zginie z ręki swego wnuka. Postanowił on więc zamknąć córkę w odległym miejscu, z dala od ludzi, tak aby nigdy nie mogła zajść w ciążę. Nie udało mu się jednak zamknąć jej przed Zeusem, który to pojawił się w lochu Danae w postaci złotego deszczu i zapłodnił ją. Tak narodził się Perseusz. Akrizjos nie był w stanie zabić wnuka osobiście, więc wysłał go wraz z matką w morską tułaczkę w drewnianej skrzyni.
Zeus postanowił pomóc swojej kochance oraz synowi i bezpiecznie przywiódł skrzynię do wyspy Serifos. Perseusz wraz z matką postanowił tam zamieszkać, choć nie był to koniec ich problemów. Władca wyspy, Polidektes, zapragnął poślubić Danae, jednakże ta nie była nim zainteresowana. Król Serifos pomyślał, że kobieta zmieni zdanie, jeżeli jej syn odejdzie na zawsze lub po prostu umrze. Postanowił, że podda próbie jego odwagę i kazał mu przynieść głowę meduzy. Atena, która wciąż pałała chęcią zemsty, postanowiła pomóc Perseuszowi zabić wężowłosą bestię. Dzięki jej pomocy Heros dotarł do siedziby Graj, trzech sióstr strzegących wejścia do krainy Gorgon. Podstępem ukradł im ich wspólny kieł i oko i zagroził, że zrzuci je w przepaść, jeśli te nie wyjawią mu miejsca zamieszkania meduzy. Perseusz osiągnął sukces, ale czekała go jeszcze walka z meduzą, której bali się nawet sami bogowie. Aby pomóc półbogowi, Atena dała mu lśniącą tarczę i kazała patrzeć tylko na odbicie meduzy, a nie prosto w jej oczy. Hermes podarował Perseuszowi diamentowy sierp, a Hades pożyczył swój hełm, czyniący niewidzialnym. Od nim dostał magiczną torbę i skrzydlate sandały. Perseusz w końcu odnalazł meduzę, użył czarodziejskiej broni, ściął jej głowę, którą włożył do torby i uleciał w skrzydlatych sandałach, chowając się przed gniewem dwóch pozostałych sióstr dzięki hełmowi czyniącemu niewidzialnym. Wracając do króla Serifos, ujrzał piękną Andromedę, uwiązaną łańcuchem do skały przez swoich rodziców, którzy narazili się Posejdonowi. Aby przebłagać boga mórz, Andromeda miała zostać złożona w ofierze morskiemu potworowi, Krakenowi. Perseusz zakochał się w Andromedzie od pierwszego wejrzenia i gdy zobaczył zbliżającego się morskiego potwora, zabił go, używając sierpu, który dostał od Hermesa. Następnie uwolnił Andromedę i ożenił się z nią. Po powrocie na Serifos odkrył podstęp Polidektesa i wyciągnął przy nim głowę meduzy. Polidektes spojrzał na nią i natychmiast zmienił się w kamień. Co ciekawe, ze związku Posejdona i Meduzy narodził się skrzydlaty koń Pegaz. Żeby odczarować ludzi zmienionych w kamień, potrzebne były łzy jednorożca. Historia Meduzy jest bardzo ciekawa i pokazuje, jak chciwi i samolubni mogą być ludzie oraz greccy bogowie, którzy uznawani byli za uosobienie zalet i słabości mieszkańców starożytnej Grecji. W życiu można stać się nieszczęśliwą ofiarą i zostać ukaranym w niesprawiedliwy sposób, jak piękna Meduza, lub mieć ogromne szczęście, wykazać się odwagą i zostać bohaterem, niczym grecki półbóg Perseusz.